Odłóżcie już tę grę, podaję kolację. Chciałabym wreszcie usiąść przed telewizorem i spokojnie obejrzeć wiadomości. Karol, możesz włączyć telewizor? I siadaj już do kolacji.
Wrzucasz wszystko do jednego worka. Pora pomału zabrać się za segregację śmieci.
Weź no daj spokój. Nie mam na to siły, czasu i w ogóle po co? Co to za różnica?
Obawiam się, kochana, że będziesz musiała się tego nauczyć. Sama posłuchaj.
Od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku znowelizowana ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach narzuca na gminę obowiązek wypracowania systemu gospodarowania odpadami i objęcia nim wszystkich właścicieli nieruchomości na terenie gminy. Zatem radni podjąć musieli szereg uchwał, które doprecyzowały zasady nowego systemu. Zacznijmy jednak od tego, dlaczego wprowadzono zmiany. O wytłumaczenie idei nowelizacji poprosiliśmy Bernarda Błaszczyka, którego możemy nazwać ojcem zmian.
Przede wszystkim zmienia się to, że gmina jest, ma najważniejszą rzecz, bo przejmuje, ona przejmuje odpowiedzialność za śmieci, czyli mamy jednego gestora w tym zakresie. To on będzie poprzez przetargi dokonywał wyboru kolejnej firmy, która będzie dokonywała wywozu i również do miejsca wskazanego przez woje-, Sejmik Wojewódzki, czyli do regionalnej stacji odpadowej.
Przedstawmy to w formie graficznej. Co dla mnie, statystycznej Kowalskiej, ta nowelizacja oznacza? Po pierwsze, umowę na odbieranie i zagospodarowanie odpadów komunalnych od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku w imieniu mieszkańca podpisuje gmina. Po drugie, firma odbierająca zostanie wybrana w drodze przetargu. Po trzecie, gmina zobowiązana jest utworzyć punkty selektywnego zbierania odpadów. Po czwarte, segregacja się opłaca. Ci, którzy segregują odpady, wniosą niższą opłatę do gminy. Stąd wiele pracy mieli radni. Oni bowiem musieli między innymi ustalić stawkę opłaty, dostosować do nowych przepisów funkcjonujące regulaminy utrzymania czystości i porządku Wybrać metodę, według której obliczana jest kwota, jaką zapłacimy za śmieci. Dla mieszkańców niewątpliwie najważniejsza jest wysokość opłaty, a ta w gminach kształtuje się różnie. W Bytomiu za śmieci rozliczamy się od mieszkańca i tak za posegregowane odpady zapłacimy jedenaście złotych dwadzieścia groszy, za zmieszane czternaście złotych. Ważna informacja. Deklarację o wysokości opłaty, jaką uiszczać będziemy od pierwszego lipca, należy złożyć w odpowiednim urzędzie gminy. Te składają właściciele danej nieruchomości. W przypadku spółdzielni lub wspólnot najczęściej jest to administrator budynku.
Sytuacja jest nieco trudniejsza, kiedy mm, nieruchomości zabudowane są budynkami wielolokalowymi, gdzie ustanowiona została odrębna własność lokali. W tym też przypadku odpowiedzialnym jako właściciel nieruchomości za złożenie deklaracji jest osoba sprawująca zarząd nieruchomością wspólną. Jeżeli zarząd taki nie został wybrany na danej nieruchomości, wtedy deklarację składają właściciele lokali z odrębną własnością.
Właściciele nieruchomości powinni również pamiętać o rozwiązaniu umowy z dotychczasowym odbiorcą ich śmieci. Stąd zachęcamy do zajrzenia w swoje umowy, by uniknąć podwójnego płacenia. Nowelizacja ustawy to przede wszystkim wynik unijnych dyrektyw. Polska musi spieszyć się ze zmianami w gospodarowaniu odpadami komunalnymi. Jak informuje ministerstwo, z katalogu sześciu głównych regulacji unijnych w tym zakresie w pięciu Komisja Europejska oskarża nas o naruszenia. W jednym przypadku skarga trafiła do Trybunału Europejskiego. Stary system uniemożliwiał prawidłowe gospodarowanie odpadami komunalnymi, w wyniku czego bez segregacji śmieci trafiało na wysypiska odpadów. Dużą część odpadów porzucano w lasach.
Każdy bez wyjątku będzie ponosił finansowe konsekwencje tego, że wytwarza odpady. To jest naturalna kolej rzeczy. Ktoś, kto śmieci, ponosi odpowiedzialność za gospodarkę tymi śmieciami, bo inaczej utoniemy, w nich po prostu utoniemy. No to jest banał. Wobec tego ta grupa osób, która do tej pory nie ponosiła żadnych konsekwencji, nie płaciła złotówki przez pięćdziesiąt lat za gospodarkę odpadami, zostanie w systemie powszechnym zobowiązana i skutecznie to będzie egzekwowane do ponoszenia takich opłat.
Więcej informacji na temat nowych zasad na stronie internetowej w w w kropka bytom kropka p l w zakładce Twoje odpady w dwa tysiące trzynastym roku.
O kurczę. No to rodzinka. Pora na zmiany.
Ja nie mówiłem, ale mnie w tym domu nikt nie słucha.
Dziadku, co to właściwie znaczy ta segregacja śmieci?
Chwileczkę, Karolku, zaraz dziadek ci coś pokaże.
Hmm?
No i co my tu mamy, Karol?
No śmieci.
I takie właśnie śmieci wytwarzane przez nas w naszych domach nazywamy odpadami komunalnymi. Taką mieszankę śmieci, taką bombkę śmieciową możemy oczywiście wyrzucić do kubła. I tak najczęściej czynimy. Ale nie jest to rozwiązanie ani rozsądne, ani dobre, ani tym bardziej pożyteczne. Segregacja odpadów komunalnych to zbieranie tych odpadów do specjalnych pojemników, specjalnie oznakowanych w zależności od materiału, z jakiego powstał odpad. Czyli z czego ten śmieć został wyprodukowany. I jaki z tego wypływa wniosek? Że przed wyrzuceniem śmieci dokonujemy selekcji tych odpadów. Osobno papier, osobno plastik, osobno szkło. Segregacja odpadów komunalnych to jeden ze sposobów ograniczenia ilości odpadów podlegających utylizacji. Płynie z tego sama korzyść. Odzyskujemy surowce, które można powtórnie użyć, albo można je wykorzystać przy produkcji innych materiałów. Ale myślę, że o tym powiemy już następnym razem.